Teraz coś dla młodszych artystów. Tegoroczne wakacje w stolicy województwa można spędzić na różne sposoby. Dla tych, którzy pragną dać upust swoim twórczym fantazjom, Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu przygotowała warsztaty plastyczne.
Dzisiaj odbywają się kolejne warsztaty w ramach takich poranków warsztatowych, które organizujemy w zasadzie przez cały lipiec i do połowy sierpnia u nas w galerii. Za każdym razem jest inny temat. Staramy się nie tylko rysować, ale też tworzyć jakieś warsztaty konstruktorskie, tak żeby te tematy były ciekawe, atrakcyjne, niebanalne, ale też utrzymane w takim klimacie letnio-wakacyjnym. Z tego też tytułu dzisiaj tworzymy prace ilustratorskie pod tytułem Plażowicze.
Ja tutaj rysuję taką panią, która siedzi na kocyku z pieskiem. To jestem ja, gdy dorosnę i będę siedzieć na kocyku, gdy będzie ciepło.
Od pierwszego sierpnia do czternastego te warsztaty będą e, codziennie od poniedziałku do piątku tylko dla osób indywidualnych. Mogą przyjść dzieci z rodzicami, z opiekunami i wspólnie coś tworzyć. Na te warsztaty nie trzeba się zapisywać, wystarczy po prostu przyjść, więc zapraszamy serdecznie do nas. Jeśli ktoś chce w sposób twórczy spędzić poranek.